Cześć, witajcie w Dragonheir Silent Gods. Zgodnie z wczorajszą obietnicą zobaczymy dzisiaj, co słychać na arenie. No, z areny jest bardzo mało w sumie kontentu, ale z racji tego, że niedawno się zmieniła, no to zobaczymy sobie, czy tutaj właśnie u mnie w sezonie trzecim, jak to wszystko wygląda. Ale zanim przejdziemy na samą arenę, to jedna rzecz, o której wczoraj wspomniałem, taka wskazówka, nie wiem, czy z tego korzystacie, bo szczerze to nie widziałem nikogo, kto by z tego korzystał, natomiast ja od jakiegoś czasu sobie tak robię i po prostu znacznie ułatwiło mi to życie. Tu jak widzicie na przykład mam zdefiniowane jakieś tam moje teamy arenowe, głównie na tą 3x3 arenę. No i w zasadzie to jak je sobie tutaj można zrobić dosyć łatwo. Więc weźmy sobie wszystkich czempionów. I teraz powiedzmy, że chcemy sobie zrobić na przykład jakiś team z Frosta. Tutaj Drizzt właśnie z Panterą pojawił nam się i chcemy go zrobić sobie taki team. Więc no ja tak nazywam A od areny, może nie z dolarem, tylko 4. Zrobiłem sobie kategorię, wpisuję go sobie tutaj i potwierdzam. Powiedzmy, że Drizzt będzie tutaj moim tankiem. Chcę jeszcze zrobić sobie tutaj no, jakiś ice bohaterów, więc jako supporta wezmę sobie Finge i także ją tutaj dodam do czwartego no, teamu. No i powiedzmy, że to ma być właśnie głównie oparty na tym Froście team. Felosję stosuję już gdzieś indziej, więc wezmę sobie, również dodam Losenie, dodam sobie Austera i no jeszcze ktoś by się tutaj przydał. No niech będzie ten assassin, który skacze gdzieś tam na koniec. No i teraz taki pięcioelementowy team, jak tu sobie go wczytam, no to mam już wszystkich przygotowanych, oczywiście w zakresie teamu. I teraz mogę ich tutaj doposażyć oczywiście z tego, co mi ze sprzętu zostało. Tak zrobiłem te poprzednie teamy.
Więc no tutaj im już zostanie oczywiście mało sprzętu, ale tutaj nie jestem pewien, czy akurat czwarty team jest Wam do czegoś potrzebny, ale przynajmniej te trzy, ja sobie nimi tutaj dosyć zgrabnie później manewruję. No i głównie na tej arenie, na tej team arenie, ale też zdarza się, że czasami wykorzystuję na tej pojedynczej arenie. Jeżeli sobie wejdziemy teraz nawet tutaj, no to powiedzmy, że chcemy z nimi powalczyć, to tutaj jak widzicie mogę sobie ich użyć, nawet tej czwartej drużyny. Znacznie mi to ułatwiło w ogóle funkcjonowanie na samej arenie. No więc skoro tu już się niewiele zmieniło, akurat na tej 3 na 3, więc wiadomo, że starajcie się wykorzystać te żetony, które macie. To oczywiście Wam później to, co zarobicie, zaprocentuje. Możecie w sklepie sobie kupić jakieś przydatne zasoby. Kto tutaj nie ma jeszcze Lucky Playing Card, no to polecam troszeczkę na nie zaoszczędzić. To jest akurat ta waluta z tej areny pojedynczej, no ale zasobów jest tutaj sporo i warto od czasu do czasu, albo przynajmniej tak, żeby te zasoby zużywać, pograć sobie rzeczywiście na arenie. Nawet można, o widzicie, znaleźć tutaj takich delikwentów, no i tutaj te moje teamy arenowe, no atakując 5 na 3, powinny sobie poradzić. To wcale nie zawsze jest reguła. Czasami <laughs> ktoś ustawi tak sprytnie drużynę, że nawet tych trzech ciężko pokonać, zwłaszcza że jeżeli nie pokonamy ich tutaj w odpowiednim czasie, no to tutaj ten remis poczytany nam zostanie właśnie jako porażka, ale dzięki temu, no powiedzmy, mykowi z tym zdefiniowaniem tych teamów, łatwo tu sobie z tym wszystkim manewrować. Czy ja mogę... O, mamy nawet prędkość taką ultra szybką, więc to jest chyba nowość tutaj akurat na tej arenie. Szybciej się to rozstrzyga, czyli to, co wcześniej używaliśmy w Fame Under lub w Pillar of Trial. O, to nawet widzicie razem z wami jakiś tam szczegół odkryłem. No i tu oczywiście to się odświeża, więc można sobie poklikać, zobaczyć, czy ktoś nie wystawił też takiej słabej drużyny. Zresztą jak widzicie, moi są ustawieni póki co tak, więc to chodzi o to, żeby po prostu nie być za wysoko na arenie. Ktoś mnie tam atakuje, I w defensie przegrywam. Dzięki temu mierzę się później tutaj ze słabszymi nieco drużynami, choć może tego na tą chwilę nie widać, i zarabiam żetony. No dobrze, no tutaj jeszcze, jeżeli chodzi o kronikarski obowiązek, to wspomnijmy o Champion Arenie. Może tu nie będę już walczył, ale ważne jest to, żebyście przynajmniej byli na rankingu. To jest akurat nie żaden wysoki, tylko ten drugi ranking, który da Wam możliwość, przynajmniej jakąś szansę na ten Master Scroll, na legendarny scroll do bohaterów. No, szanse na wylosowanie go, nawet jeżeli się tutaj jest, są nieduże, ale jeżeli będziecie poniżej tej areny, trzeba oczywiście jedną walkę w tygodniu stoczyć. Jeżeli spadniecie na ten najniższy poziom, no to na tym akurat poziomie już są zerowe szanse na tą najlepszą nagrodę. No i tutaj oczywiście główny punkt programu, czyli Grand Gladiator Arena. No i pozmieniało się to wczoraj. <laughs> Tak, zaczynałem wczoraj właśnie od tego 15-tysięcznego miejsca, więc dokupiłem nawet żetony i wczoraj dzięki tym żetonom, nie wiem, w jaki sposób tutaj jest ten ranking do końca ustalany, że niektórzy już są pierwsi, drudzy dziesiąci, więc tutaj mamy tą pierwszą dziesiątkę bohaterów plus tych, których możemy wyzwać od razu na pojedynek. Więc teraz po nocy, po dobie spadłem na 620 miejsce. No ale spróbujmy sobie, zobaczę. Tu już powinny być drużyny całkiem mocne. Wcale nie jestem pewien, zawsze mam kłopot, o, zwłaszcza że on ma właśnie Lucky Playing Card właśnie z Burn, właśnie z tym przeciwnikiem. No, tutaj jest podobnie, ale wczoraj miałem tutaj przeciwników, zaczynaliśmy od 15 poziomu, później stopniowo to wzrastało, więc sporo tutaj rzeczywiście tych walk. Teraz chyba już nie będzie akurat aż takiej konieczności. Oj, tutaj chyba prawie moja questa zginęła, ale jednak jakoś sobie poradzili. Więc Po każdym takim dniu macie rzeczywiście tutaj też dokładnie no, nagrodę, a po każdej walce no tutaj wpadło 7 kryształków i jeden dodatkowy, więc chyba nie będzie się opłacało dokupywać właśnie tych żetonów, bo one tutaj, coś mam wrażenie, zdrożały. Jeden kosztuje 10, więc nawet by mi się ta walka nie zwróciła. No ale potem na dziennym rankingu można tu sobie te żetony wykorzystać, popróbować, jak to wygląda. Tak jak mówię, wczoraj nawet za co po niektóre pojedynki dostawałem 90 kryształów. Teraz zmienili to w ten sposób, więc zostałem na tym 600, no teraz już 278 miejscu, więc bardzo tutaj szybki awans. No i tu już będzie mi pewnie ciężko akurat walczyć z takimi właśnie przeciwnikami. No możemy jeszcze spróbować powalczyć tutaj z jednym. W ogóle moja drużyna jest taka, że już ją dawno nie zmieniałem. Powinienem tutaj w zasadzie troszeczkę sobie ją podejrzeć i może zupgrade'ować jej sprzęt. Do tej pory mi rzeczywiście starczało. O, teraz ten Synarel tutaj, więc też chciałbym mieć takiego akurat zawodnika. No i tym razem ktoś tu potężnie uderzył, więc porażka, więc zaraz zobaczę, na którym tym razem miejscu będę. Tylko jeden kryształek, więc średnio się to opłacało. Aha, ale zachowałem pozycję. No, w sumie dosyć fajnie to wygląda, więc no, próbować zawsze warto. Akurat tu pozycji nie straciłem, więc mogę tylko zyskać i na koniec dnia, no, czyli po podsumowaniu dnia, dostać nagrody za właśnie sam ten ranking. Więc jeżeli jestem w tym akurat przedziale od 101 do 300 pozycji, dostanę dodatkowo 50 kryształków. No i w zasadzie to tyle. Nowa arena, ciekawa tutaj dosyć. A, mogę sobie jeszcze zrobić jakiś reroll. No i tutaj mam Tego jeszcze nie próbowałem nawet. Mam kolejnych przeciwników, pozycję zachowałem. No i mogę podejrzeć, czy któryś z tych przeciwników tutaj mam szansę powalczyć. No powiedzmy, że się ustawię tutaj pod właśnie winiarę, która sprytnie ma hourglass na sobie nałożone. Zobaczmy jeszcze jeden pojedynek w sumie, jak to wyjdzie. Ona chyba z racji... O, szybko się uporali z moją Tią. No teraz obawiam się, że jak Oster uderzy, no to już będzie o właśnie po tym. Ale jest pole do eksperymentowania. No głównie chciałem Wam pokazać rzeczywiście, zobaczę tylko, czy pozycja cały czas ta sama. Ten właśnie, tą wskazówkę z tym zdefiniowaniem sobie drużyn. Nowa arena, chyba ciekawsza niż ta, co była, chociaż tam można było rzeczywiście parę razy odświeżać i poszukać kogoś, kto ma akurat jakiś taki skład słabszy od nas. Tu już będzie ciężej, bo mamy tylko tych, którzy są tutaj w naszym bezpośrednim sąsiedztwie, ale próbować trzeba, tak jak mówię, tutaj w samym sklepiku są rzeczy do wykupienia. No dobra, jeżeli znaliście ten sposób na to definiowanie drużyn, no to dajcie znać, a jak nie znaliście, to też dajcie znać, albo zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i do następnego razu. Cześć!